Magazyn Międzynarodowy Telewizji Polska dwadzieścia cztery, Aleh Barcewicz, witam serdecznie. Były szef C S U, koalicjanta rządu Angeli Merkel, twierdzi, że niemiecka kanclerz niszczy Europę. Powodem jest oczywiście problem z migrantami z krajów muzułmańskich, z którym borykają się Niemcy. Moim Państwa gościem jest Przemysła-, Przemysław Wipler z partii korwin. No i pierwsze...
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Pierwsze pytanie, no, czy zasłużyła sobie osoba roku według tygodnika The Times na taką opinię?
Tak jak wiele innych osób roku The Timesa, które później historia dużo mniej życzliwie oceniała niż lewicowa redakcja tego wpływowego periodyku. Oczywiście Angela Merkel zasłużyła na bardzo ostre oskarżenia, ponieważ to, co w chwili obecnej się dzieje, no to jest import wojny z Afryki Północnej, z krajów, gdzie szaleje wroga nam i cywilizacja, i wrogi, wroga nam religia. To jest po prostu ściąganie do Europy ludzi, którzy nie szanują naszych wartości, nie szanują naszych zasad, którzy nie szanują naszego prawa.
W związku z tym Angela Merkel, jak niektórzy obserwatorzy już twierdzą, straci swoje stanowisko w następnych wyborach.
Myślę, że potwornie duży rachunek zapłaci duża część klasy politycznej w Niemczech. Problem jest taki, że lewica, czyli podstawowa alternatywa dla C D U, czyli partia S P D, ma w sprawie imigrantów, migracji bardzo zbliżone stanowisko do partii Angeli Merkel i do chadecji. Z drugiej strony na tym budują się coraz silniejsze partie, takie właśnie jak A F D, różnego rodzaju ruchy społeczne w Niemczech, które kontestują układ polityczny, który no, doprowadził do tego narastającego kryzysu w całej Republice Federalnej Niemiec i w całej Europie.
No właśnie, właśnie ciekawa sytuacja, myślę, że wielu nurtuje, bo pan jest politykiem prawicowym, Angela Merkel też jest chrześcijańską demokratką, ale w, w wielu swoich działa-, działaniach właśnie wydaje się być lewicowa.
Błagam. Błagam.
Jak to jest możliwe?
Jest, jest, jest równie prawicowa jak Stasi było prawicowe. Kwestia jej związków, z jej rodzinnych związków ze Stasi to jest dosyć powszechna już kwestia, to już nie jest żadna teoria spiskowa. Ona jest równie prawicowa jak belgijska i holenderska chadecja, które doprowadziły do tego, że i aborcja, i eutanazja w tych krajach stały się równie powszechne jak hamburgery, więc można powiedzieć, ona udowadnia tylko starą tezę jednego z filozofów polityki, że chadecja to jest partia umiarkowanego centrum niezmordowanie maszerująca w lewo.
Wspomniał pan o mediach. Wiemy przecież, że media niemieckie prawie tydzień milczały o zajściach w Kolonii i też w innych niemieckich miastach. Natomiast no, twierdzą, że właśnie taka autocenzura w kwestii migrantów to jest po to, żeby nie wszczynać tutaj ksenofobii w społeczeństwie?
To jest kłamstwo. Tak samo patologicznie działają media w Polsce. Temat uchodźców, nielegalnych imigrantów, tego co dzieje się w Europie, został całkowicie wytłumiony przez media i publiczne, i prywatne w Polsce w trakcie kampanii wyborczej. Gdyby tak nie było, gdyby po prostu tak jak pewnego dnia ktoś wyłącza prąd, wyłącza światło i nie ma, jest ciemno, tak samo ciemno było w mediach w tym temacie imigranckim przez ostatnich pięć, sześć, siedem tygodni kampanii.
Czy grozi ten kryzys migracyjny właśnie Polsce i jak Polska ma się zachowywać w tej sytuacji?
W Polsce grozi tylko pośrednio, ponieważ nikt z tych ludzi nie chce przyjeżdżać do Polski. Oni tu będą tylko, jeżeli zostaną tutaj siłą przywiezieni, trzymani w obozach, w klatkach, za drutami, e, tak jak na przykład byłem w Malcie w takim obozie, e, gdzie oni są po prostu trzymani w, w dawnej jednostce wojskowej, druty, e, drut kolczasty, e, mury, e, w separacji od reszty Maltańczyków. I ci ludzie, nikt dobrowolnie nie przyjdzie do Polski z tych samych powodów, dla których ponad dwa miliony Polaków wyjechało. To nie jest kraj do życia ani dla Polaków, ani dla muzułmanów z Afryki Północnej, ani dla szyitów, ani dla sunnitów, ani dla katolików. I dlatego dwa ponad miliony Polaków wyjechały z własnego kraju, a co trzeci młody Polak rozważa bardzo poważnie wyjazd. I z tego powodu oni tutaj nie chcą przyjeżdżać, bo i po co?
Czy możemy za parę lat spodziewać się uchodźców, ale tych innych, którzy będą szukać w Polsce tych utraconych wartości europejskich?
To nie jest wcale kontrowersyjna teza. Ja znam ludzi, którzy mówią, słuchaj, ja tu zarabiam dużo większe pieniądze niż w Polsce, ale się nie czuję bezpieczny, a potrzeba bezpieczeństwa jest ważniejsza niż potrzeba, można powiedzieć, dobrobytu w ludziach. Jeżeli ktoś nie ma poczucia bezpieczeństwa, ma poczucie zagrożenia, a ma je wielu Polaków, którzy mieszkają i Polek, którzy mieszkają w innych krajach europejskich niż Polska, to cenię sobie bardzo mocno tą jednorodność i kulturową, i społeczną, którą jednak w Polsce mamy. I oczywiście nie tylko Polacy, nie tylko dla Polaków Polska będzie atrakcyjna jako kraj, no, można powiedzieć pod względem właśnie etnicznym, pod względem religijnym, pod względem społecznym dużo bardziej spójny i dużo mniej rozedrgany niż w chwili obecnej coraz bardziej napinające się społeczeństwa europejskie. Z drugiej strony nie wiemy, co się wydarzy. Do pewnego momentu będzie spokój, ale jak wybuchnie niepokój czy w Austrii, czy w Niemczech, czy we Francji, no tam się mogą dziać rzeczy naprawdę, naprawdę straszne i mogą dojść do władzy ludzie, którzy w sposób bardzo brutalny i radykalny będą chcieli rozwiązać kwestie e, różnic e, etnicznych czy cywilizacyjnych i krótko mówiąc, mo-, może będą chcieli tych wszystkich ludzi, którzy napływali w ostatnich latach, miesiącach, tygodniach do Europy, będą mo-, może chcieli ich siłą wypchnąć, żeby wrócili tam, skąd przyjechali.
Dziękuję uprzejmie za rozmowę. Dodam tylko, że moim Państwa gościem był Przemysław Wipler z partii KORWiN.
Dziękuję bardzo.